W ramach zorganizowanego w tym miesiącu przeglądu, takiego mini przeglądu kinematografii włoskiej, ja zapraszam serdecznie Państwa na już ostatnią pozycję z tego cyklu tematycznego, zatytułowaną Chiara w reżyserii Jonasa Carpignano. Jest to młody przedstawiciel włoskiej kinematografii, a w zasadzie włosko-amerykańskiej, ponieważ urodził się w Nowym Jorku, tam też kończył studia filmowe, ale ciągnie go w rodzinne strony. I film, na który Państwa chcę zaprosić, opowiada historię związaną poniekąd z realiami współczesnej Kalabrii i oczywiście współczesnej mafii kalabryjskiej. Opowiada historię rodziny, której głowa, ojciec, zajmuje się w strukturach lokalnej mafii udoskonalaniem narkotyków i ich po prostu sprzedażą hurtową. Co z tego wyniknie, jaki wpływ ma to na psychikę głównej bohaterki, bo Chiara to jest jedna z jego trzech córek, zobaczą Państwo podczas seansu filmowego. Dodam tylko, że jest to film, który został zauważony na festiwalu filmowym w Cannes w 2021 roku. Uhonorowany z tego tytułu został również wyróżnieniem w takiej sekcji festiwalowej, która poświęcona jest młodemu pokoleniu twórców filmowych, a więc mamy tu do czynienia bardzo możliwe z taką nową, wschodzącą gwiazdą włoskiej kinematografii, tym bardziej, że dwa poprzednie filmy, które również opowiadały historię rozgrywającą się właśnie w Reggio Calabria, też spotkały się z bardzo ciepłym przyjęciem włoskiej i nie tylko włoskiej krytyki filmowej, więc ten film jest takim troszeczkę końcem wieńczącym jego monumentalne dzieło poświęcone Kalabrii.
C'è un solo modo per rompere il ciclo ereditario: allontanare i bambini dalle famiglie mafiose, dai genitori e parenti, prima che diventino adulti e assorbano una cultura del crimine e violenza.
I z tego tytułu warto rzucić okiem na Carpignano jako przedstawiciela już zupełnie nowego pokolenia włoskich twórców filmowych, o którym na pewno zrobi się jeszcze głośno.